Witamy ponownie. W przerwie między złotem a srebrem udało nam się złapać szefową całego zamieszania.
Tak, dokładnie tak. Jest z nami Joanna Filipczak, dyrektor targów. A Joanna, powiedz, jakie są twoje pierwsze wrażenia zaraz po otwarciu, bo jesteśmy zaraz po otwarciu, wręczeniu nagród w konkursie roślinnych nowości. Jak to odbierasz?
Ja jako organizator jestem podekscytowana tym, że znowu ruszyła maszyna. Po raz trzydziesty, bo to już jubileuszowe targi, więc tak.
To jubileusz.
To i zobowiązuje, i też no, robi swoje.
Mhm.
trzydzieści lat to też taki czas podsumowań, być może jakichś zmian.
Tak.
Co nowego w tej edycji targów?
Nowa edycja, ale i hasło wystawy z nią związane, nowe czasy i nowe wyzwania. Wszyscy borykamy się z suszą, ze zmianami klimatycznymi. To jest duże wyzwanie dla producentów roślin, ale i dla architektów krajobrazu, dla planistów, dla całej branży.
Dla całej zielonej branży.
Dla całej zielonej branży. I to widać też doskonale tutaj podczas Zieleń to Życie.
No tak, bo, bo zieleń to życie to nie tylko rośliny, to cała infrastruktura związana z ogrodnictwem, z tym zielonym światem, który nas otacza, to także przestrzeń dla architektów krajobrazu, tak? Bo to oni też decydują poniekąd o tym, jak wyglądają nasze miasta, jak wygląda nasze otoczenie i na nich też się otwieracie. To też jest, to też jest miejsce, gdzie powinni się pokazać, być, porozmawiać, spotkać i podglądać to, co jest fajnego.
Dokładnie. Nie uda się osiągnąć naprawdę dobrych rezultatów bez współpracy. A wielkość Zieleń to Życie właśnie na tym polega, że łączymy i rozwijamy całą tą branżę, że to jest miejsce, gdzie się spotykamy, gdzie wymieniamy wiadomości, informacje, dzielimy się problemami i je rozwiązujemy. Po to jest zieleń. Po to też od początku było to najważniejsze i jest do tej pory, żeby nawiązywać bezpośrednie kontakty. To jest ta wielkość Zieleń to Życie. A jeżeli chodzi o ten wątek, o którym wspominałeś, architekci krajobrazu, ale też wykonawcy, ludzie od bruku, ludzie od małej architektury, technika cała, ale też i technologia, wespół w zespół.
Technika cała.
Będziemy działać wspólnie, będziemy ze sobą się komunikowali, efekty będą, efekty będą fajne.
Rzeczywiście to jest tak, że dobre miasta, zdrowe miasta bez zieleni praktycznie nie funkcjonują.
Mhm.
A przecież tutaj rzeczywiście jesteśmy najbliżej zieleni. Dlatego tym bardziej e, bardzo dobrze jest, jak nowe branże, inne branże przychodzą na nasze targi i uczestniczą w nich, dzielą się wzajemnymi spostrzeżeniami, potrzebami, zrozumieniem, jak powiedziałeś.
Bo, bo zieleń w mieście to nie tylko roślina, ale także wszystko, co ją otacza i co ją tworzy.
Dokładnie.
Tak.
A Joanna, co ciekawego w programie jest?
Program mamy bardzo ciekawy przez wszystkie trzy dni targów. Dzisiaj skupiamy się na takim aspekcie wiedzy dla handlu i dla producentów. Jutro z kolei w punkcie programu, w głównym punkcie programu jest zieleń miejska. Natomiast trzeciego dnia praktyczne informacje, które moim zdaniem zainteresują i praktyków, i profesjonalistów, i amatorów. Właśnie powiedziałam o praktyce, bo to miałam na końcu języka, że te, te, te praktyczne informacje na temat i robienia, wykonywania, zakładania, ale i pielęgnacji ogrodu.
Zakładania i wyko- Dokładnie tak.
Więc wszystkie trzy dni pełne spotkań, informacji i wiedzy.
No dokładnie, to jest naprawdę miejsce czerpania wzajemnych inspiracji. Jedna branża od drugiej. No tylko tak powstaje coś dobrego, prawda?
Tak, i te nowości, wiecie, te zmiany związane z, z klimatem, z tymi wyzwaniami nowymi też wpłynęły na to, że są to takie bioróżnorodność, właśnie zmiany klimatyczne są leitmotywami zarówno programu towarzyszącego wystawie, jak i ogrodu pokazowego. Nareszcie wrócił do nas też wspaniały ogród pokazowy, który łączy wszystko to, o czym mówiliśmy.
Mhm.
Elementy ogrodu, każdy od nawadniania po bruk i małą architekturę
Tak.
Na roślinach kończę.
i rzecz jasna rośliny.
Tak.
Tak.
W tym ogrodzie jeszcze będziemy dzisiaj, porozmawiamy z jego twórcami.
Tak, zajrzymy. Zajrzymy i pokażemy. Mhm.
Tak, koniecznie.
Także Joanna, przed tobą jeszcze,
Zabiegana?
Zabiegana, spocona.
przed tobą jeszcze sporo.
Ale to dobrze, to fajnie, to znaczy, że się dzieje.
Ale szczęśliwa, że się dzieje i że nie pada, chociaż wiemy, jak deszcz jest potrzebny, ale może nie tak ulewny. Na niektóre rzeczy mamy wpływ, na inne nie.
Tak.
Więc cieszę się z tego, co mamy i zachęcam do spotkania.
Tak, wczoraj Warszawę zalało, ale dzisiaj już jest przejezdna, także wszystkich zainteresowanych gości zapraszamy na targi razem z Joanną
Zapraszamy. Zapraszamy targi do soboty, do godziny szesnastej.
szesnastej.
Można przychodzić, oglądać, podziwiać, inspirować się, rozmawiać, bo to jest miejsce, to jest platforma, która łączy wszystkich, którzy są zainteresowani zielenią, która będzie nas otaczała.
Do godziny szesnastej.
na taką, taką całą zieloną branżę i o to chodzi. Takie spotkanie jest tylko tutaj na Zieleń to Życie.
Dokładnie. W jednym miejscu i w jednym czasie.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Spokojnego dnia życzymy, mimo że wiemy, że będzie to trudne, a my lecimy dalej, zobaczymy medalowo, medalowo zobaczymy.
Tak. Kolejne nagrody. Tak, medalowo. medalowo.
Dziękuję bardzo i do spotkania.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy.
Do zobaczenia w kolejnym wejściu.